Nie wiem, czy to wiesz, ale ja wywiad na kanale Rozmówki Polsko-Angielskie Podcast na YouTubie.
Widziałam kawałek tematu o tym miodku koleżanka widziała.
Widziałaś? Jestem tutaj dzisiaj na Forum Kobiety Świadomej, to już czwarta edycja i pierwsze pytanie może skieruję do Agnieszki, która przeprowadziła z nami przepiękny wykład. Agnieszko, o czym rozmawiałyśmy dzisiaj?
Kochani, rozmawiałyśmy o kryzysach w naszym życiu, o trudnych sytuacjach, przez które wszystkie przechodzimy, o tym, jak sobie radzić, jak wspierać się nawzajem i jak rozpoznawać ten moment, w którym zaczyna dziać się źle i jak nie pozostać przede wszystkim, nie pozostać w tym, tylko ruszyć do przodu, zmienić ten stan, poprosić o pomoc i potraktować kryzys jak trampolinę do dobrej zmiany, do czegoś dobrego. To tyle.
Ja Tobie w imieniu swoim oraz dziewczyn bardzo, bardzo dziękuję za spędzenie z nami tego czasu oraz przekazanie tych informacji i tych wspólnych doświadczeń, bo to tak naprawdę była wymiana doświadczeń, która myślę, że w dużym stopniu, myślę, nie jedną tutaj z nas podbudowała i tak jak mówię, jeszcze raz bardzo dziękuję w imieniu swoim oraz dziewczyn.
Ja też bardzo dziękuję, to był cudowny czas. Myślę, że wszystkie świetnie się bawiłyśmy.
Tak, mimo trudnych tematów.
Mimo trudnych tematów, to był czas do tego, żeby podzielić się doświadczeniami i tym, jak możemy się wspierać, poznać się trochę lepiej i myślę, że to nie będzie nasze ostatnie spotkanie.
Tak. A właśnie, odnośnie nie ostatniego spotkania, to już sobie tutaj teraz porozmawiamy poza kamerami, a jeśli mi się tutaj coś uda wynegocjować, no to dowiecie się w jakiś tam sposób. <laughs>
Kochanie, dbajcie o siebie.
O Jezus, ale się rozebrała.
Czego się nie robi dla
Mogę tutaj?
Mhm.
Do kamery.
I teraz zobaczcie, cudowny, mięciutki I możemy go założyć w ten sposób, tylko i wyłącznie przód. Tył nam wisi. Patrycja zaraz powie, żeby ją szlag trafił, jakby jej coś dyndało z tyłu, ale mówimy do wszystkich, nie tylko do Patrycji.
Nie, mi to się bardzo podoba. Jak to mocować, żeby nie spadało z głowy?
No i teraz, kochana.
A, broszeczki.
Mamy, może być ozdobna agrafka, może być zwykła agrafka.
A gumka?
Będzie mam gumkę i bransoletkę, spokojnie. Już dziewczyny wiedzą, stylizację. Nie no, coś ty. No i teraz zobaczcie. Mamy coś takiego.
Mam pytanie, a jak sobie
O, jak ślicznie.
Bożeż ty mój. Bierzemy.